Cześć, witajcie. Dzisiaj na testach kolejna gierka i jak tutaj może jesteście w stanie przeczytać, a może nie, bo czcionka jest dość taka nietypowa. Tutaj piszę znaczki i dzisiaj będziemy grać w znaczki i będziemy testować tą gierkę. Zagramy sobie przy stawce 5 zł 10 razy. Tak więc inwestycja 50 zł. Zobaczymy, ile się uda wygrać. Saldo startowe 81 zł 90 groszy. Dobra, to teraz tak. Dlaczego za 5 zł? Powiem Wam tak historycznie. W ogóle ta gierka wystartowała w lutym 2021. No więc jak nagrywam ten film, sierpień 2024, więc 3,5 roku już minęło. I teraz tak, za stawkę 1 zł można wygrać 10 tysięcy złotych. 3 osoby do tej pory trafiły. Za stawkę 2 zł można wygrać 25 tysięcy złotych i taką główną wygraną trafiły dwie osoby. Za stawkę 3 zł można wygrać 40 tysięcy złotych i tutaj jedna osoba też wygrała. A za stawkę 5 zł można wygrać 100 tysięcy i do tej pory nikt nie trafił. No i to jest jeden z powodów, dla których tak po prostu połakomimy się tu na 100 tysięcy. W tej chwili pozostało około 322 tysiące losów przy stawce 5 zł. Grając 10 razy mam tu szansę bardzo małą, bo około jedna szansa na 32 tysiące, że trafię 100 tysięcy, więc bardzo mała szansa, no ale jest to jedna z lepszych opcji, jeżeli ktoś chce grać o aż tak duże pieniądze w tym momencie. Dobra, tak więc tak to wygląda i płacimy pierwszy los. Dzisiaj licznik gier będzie na dole z lewej strony. Tutaj widzicie żółty licznik naszych gier. Ok, płacimy pierwszy los i tutaj gierka jest prosta, nie ma tu żadnych rund bonusowych, takich rzeczy. Po prostu mamy tutaj planszę po lewej stronie z rozdawanymi znaczkami po 3. Mamy 3 znaczki do odkrycia i tak 5 serii. Pod spodem tam widzicie, tak jakby jest 5 symboli kart. Po prostu mamy 5 takich rozdań po 3 znaczki, więc niejako odkryjemy tutaj łącznie 15 takich znaczków. I te znaczki szukamy po prawej stronie. Tutaj widzicie planszę z znaczkami które chcemy znaleźć. Jeżeli któryś tutaj się znajduje, jak na przykład ta latarnia, to on się tu już podświetlił. I żeby wygrać, musimy znaleźć linię poziomą, pionową albo ukośne. Tak więc 10 możliwych tutaj jest stopni wygranych, bo mamy 4 poziome, 4 pionowe możliwe linie i 2 ukośne. No i mówię, 10 różnych kwot. Dobra, pierwsze rozdanie za nami. Rozdajemy znowu coś. Jakaś tu linia się tworzy, pionowa za piątkę, może się uda. O, i mamy też tutaj piłkę, tak. Już tylko brakuje gwiazdki, żeby mieć zwrot 5-złotowy tutaj. Poza tym, no wszystko wyszarzone. Nic więcej tutaj nie trafiamy na razie. Jest ta gwiazdka, jest, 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 więc mamy cały rządek pionowy, który tutaj daje 5 zł. Jeszcze jedno rozdanie, ale tutaj już pewnie nic nie będzie, no bo jakby inaczej. No, więc na tym się kończy. Mamy 5 zł. 5 zł wygranej, więc mamy zwrot za pierwszym razem. Każdy los tutaj, każda wygrana na wagę złota, bo gramy tylko 10 razy. I jak nie będziemy wygrywać, to będziemy tracić po 5 zł. Więc tak, stawka nie jest najmniejsza. Dobra, no to gramy. Gramy. Po raz drugi. Dobra. I 5 rozdań. Kolejne rozdanie. Kolejne znaczki. Tym razem w bolid Formuły 1 trafiliśmy. Teraz korona i klucz. Jest dobrze. Jeszcze dwa rozdania. Jest i balon, i diament. Patrzcie. I tutaj no jesteśmy o włos od 30 zł. To by było coś pięknego. Zobaczymy, czy będą papryczki. Ale i tu w ukosie też stóweczka czeka. Koniczynka. Więc liczymy tak. Koniczynka albo 30 zł. O, te kwoty nawet się tak jakby poruszają. Chyba to oznacza, że właśnie jesteśmy bardzo blisko tych wygranych. Ok, ostatnie rozdanie w tej drugiej rundzie. Co tutaj będzie? Nie mamy nic, co by nam się przydało, niestety. Więc los przegrywa. Powodzenia nam życzą, więc płacimy za trzeci los. I rozdanie. No teraz mamy koniczynkę. Od razu. Szkoda, że nie było jej w tamtej drugiej rundzie. Okej. Patrzcie. Jesteśmy bardzo blisko znowu losu ze zwrotem. Brakuje już tylko biedronki, aby tu piąteczka już się porusza. I jest biedronka. Jest biedronka, więc mamy co najmniej zwrot.
Sprawdzamy dalej. Jeszcze dwa rozdania. Czy któraś kwota się porusza? Jeszcze nie, bo tu jeszcze nie jesteśmy blisko. Ok. Tu nic, więc już nie mamy szans w zasadzie. No, nie mamy szans. 5 zł tylko. No ale to jest ważne 5 zł. Super. Gramy po raz kolejny. Kolejne rozdania znaczków. Na początku nic. Może tym razem. O, jakaś piłka futbolowa. Jest księżyc, wiśnie albo czereśnie. Jeszcze coś. Oj, już mamy znowu linię naszą zwrotową. Tutaj za piątkę ułożyła się. Czy mamy jeszcze szansę na coś innego? Nie. Raczej nie. Chociaż nie, no znaczy nie jesteśmy blisko, ale szansa jest w sumie, bo możemy teraz wylosować na przykład czapkę i latarnię, dwa symbole. Nigdzie nam nie brakuje jednego, ale gdzieniegdzie na przykład tu brakuje nam dwa symbole do 50 i możemy w ostatnim rozdaniu mieć te dwa symbole. No zobaczymy. Raczej tak nie będzie. Nic nie trafiliśmy w ostatnim rozdaniu, więc zostaje 5 zł. No więc po raz trzeci. Całkiem nieźle, jak na 4 gry 3 razy się zwróciło. Ale czekamy na jakąś wyższą wygraną. Gramy ponownie. No i na starcie od razu dwa znaczki nam siadły. Znowu nam tutaj wpadła czapka, więc znowu jesteśmy o włos od zwrotu. Brakuje kart. Na razie ich nie widać. Są karty, więc już mamy zwrot znowu. Po raz czwarty wygramy na 5 gier. Wow, no współczynnik wygranych jest ogromny, tylko że szkoda, że to są tylko zwroty, ale jeszcze jedno rozdanie. Nic się tu już nie zmieni, 5 zł. Więc na razie ciągną się za nami te wygrane 5-złotowe jedynie tu. Gramy po raz kolejny. Szósta runda. Taksi na starcie. Może dycha teraz wpadnie, ale by było. Zawsze to lepiej niż 5. I koniczynka też fajnie. I arbuz też fajnie. Patrzcie, mam jeszcze dwa rozdania i brakuje biedronki, żeby wziąć dychę.
Księżyc. Najbliżej jesteśmy 10 zł. Czy będzie Biedronka w ostatnim rozdaniu? Niestety nie. Niestety nie, więc nie wygrywamy. No, także los pusty, a to dopiero drugi los pusty. Gramy ponownie. No, przydałoby się coś wygrać. Jeszcze powyżej 5. Trzymajcie kciuki. Powyżej 5, żeby coś wygrać. A najlepiej 100 tysięcy. Patrzcie, o tu 100 tysięcy, ten rządek. Ale by było. Gwiazdka. No, na razie znowu tu nam się chce utworzyć ten rządek ze zwrotem. Patrzcie, jest lokomotywa. Brakuje już tylko Biedronki. Jest Biedronka. Jest Biedronka, więc mamy zwrot po raz piąty? Tak. Po raz piąty będzie to zwrot. Chyba że w ostatnim rozdaniu jeszcze nas tu coś zaskoczy. No 30 zł na przykład tu mogłoby wpaść, ale musiałyby być dwa brakujące symbole. Nic, nic, nic tutaj już nie ma. 5 zł. 5 zł po raz piąty. 5 zł po raz piąty. Na 7 rund tutaj, 7 losów. No naprawdę dużo losów było wygrywających do tej pory. Trzeba powiedzieć. 3 jeszcze rozdania przed nami. Nawet nie rozdania, 3 rundy po prostu całe. Ok. Więc gramy. Pierwsze rozdanie pechowe. Za dobrze się ta runda nie zaczęła, ale tu już mamy tęczę. Tutaj mamy wszystkie trzy nam siadły. Nieźle. Pięknie. Co tu jeszcze? No jest podkowa. Ostatnie rozdanie. Nie jesteśmy tutaj blisko niczego, ale możemy się jeszcze zaskoczyć. Coś będzie. Dwa symbole. No ale nic się nie utworzyło. Powodzenia. No niestety tym razem przegrywamy. To jest trzeci przegrany los. No i przedostatni, dziewiąty w tej chwili los przed nami. W ogóle ten licznik gier w prawym górnym rogu się pojawia, a miał być w dolnym lewym, miałem przestawić. Lepiej późno niż wcale. Teraz w lewym dolnym widzicie. Runda dziewiąta. Dobra.
Korona. Na początek korona. Księżyc. O, dwa. Dwa symbole siadły. Dobrze. Jeszcze jedno rozdanie. Co tym razem za znaczki? I znowu dwa znaczki siadły. No i co? Mruga 5000. No tak, dajcie papryczki, będzie 5000. No nie ma sprawy, będę się cieszył. Ale jest arbuz tylko. Arbuz jest tylko, więc nie ma wygranej. Niestety przegrywamy. Przegrywamy po raz kolejny. I to będzie teraz ostatnia runda. 10. raz gramy. No mamy na razie 5 wygranych 5-złotowych, więc 25 zł wygraliśmy. Więc koniecznie pasowałoby na koniec coś większego wygrać. Bo jak nie, to będzie aż 25 zł na minusie. No, tutaj 100 tysięcy. Dosłownie jesteśmy o włos. Tęcza. 3 rozdania. Dajcie tęczę w tych 3 rozdaniach. I pozamiatamy tutaj dzisiaj. Nic. Piłka i czapka. No i co? Ostatnie rozdanie, tak? Więc no chyba tutaj będzie, no pewnie nic nie będzie. Ale zobaczymy. O, mamy 2. Może coś będzie z tego? Nie. Nic nie było, więc tym razem nic. Tym razem nic. I więc skończymy dzisiejszy test. 10 razy zagrałem. Wygrałem 5 razy. 5 razy 5 złotych. Nie było żadnej wygranej powyżej zwrotu niestety, czyli tym samym 50% wróciło do mnie, 25 zł wraca, 25 zł zeszło z konta, saldo 56 zł w tym momencie. No i to by było na tyle dzisiaj. Dziękuję za ten test, za tą rozgrywkę. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Dawajcie łapki w górę pod filmem, aby promować ten kanał. Pozdrawiam jeszcze raz. Cześć.